To miejsce jest nam bliskie, ponieważ osiem lat temu, kiedy zakładaliśmy nasze stowarzyszenie, zwróciliśmy uwagę na to miejsce, że jest ono warte ochrony, że jest przyrodniczo cenne, że jest ciekawie ukształtowane, że jest tutaj woda, stawy. I wtedy padł pomysł nazwania tego obszaru Parkiem Poetów.
Nie. Czyli z tamtej strony nie, a tam wisiało dosyć sporo ogłoszeń. Okej, dobra. Więc y, kto nie, kto tu jest w ogóle pierwszy raz?
Jest to z jednej strony obszar cenny przyrodniczo, występują tutaj chronione dyrektywą unijną siedliska przyrodnicze, grądy, łęgi, chronione gatunki roślin i zwierząt. Z drugiej strony ten obszar jest bardzo malowniczy, już chociażby na pierwszy rzut oka. Mamy tutaj różne formy ukształtowania terenu, mamy cieki, mamy zbiorniki, mamy różne rodzaje drzewostanu, mamy tereny otwarte, leśne.
Nie, tam nie wchodź, bo tam jest błoto. Zobacz, tam jest worek.
Cały czas mieliśmy nadzieję, że, że, że ludzie rzeczywiście dopiszą i tak się stało. Jest nas więcej niż w zeszłym roku i więcej niż dwa lata temu. Także wygląda na to, że jest tendencja wzrostowa.
Mieszkam przy ulicy Akademickiej, no i bardzo leży mi na sercu to, że jak idziemy na spacer do lasu, to spotykamy mnóstwo śmieci. Także staramy się tutaj, głównie z, z młodszą córką zawsze jestem i no, chociaż cokolwiek staramy się zrobić, żeby było ładniej, lepiej, czyściej.
Przyszedłem tu ze swoją drużyną harcerską. Mamy w ramach zbiórki, chcemy właśnie posprzątać ten, ten las, to miejsce, ponieważ będziemy tutaj często przychodzić razem z naszymi harcerzami i chcemy, żeby to miejsce było czyste. I uważamy, że po prostu warto zadbać o to, żeby to miejsce było schludne, czyste i warto, żeby tutaj rodziny przychodziły z dziećmi, żeby spacerować, bo to jest naprawdę fajne miejsce.
No, bo był.
No,